Na hol samochodu Dodge. Będą ryzykować uszkodzenie tego, tego drugiego tylko po to, żeby wycofać do strefy walk drogocenny ładunek. Proszę zwrócić uwagę, że nie wszyscy żołnierze niemieccy biorą udział w, w holowaniu czy w odzyskiwaniu ciężarówki. Pozostali czekają na wzgórzu, spodziewając się natarcia radzieckiego. Problem polega na tym, że samochód ciężarowy jest niemal zupełnie uszkodzony. Udaje się jednak go zaciągnąć na hol i teraz będzie trwał dramatyczny wyścig z czasem. Wyścig z czasem, który spotęgowany jest natarciem radzieckich sił pancernych, które widzą Państwo w dolnej części naszego pola. Natarcie prowadzone przez działo samobieżne Su pięćdziesiąt siedem. To konstrukcja amerykańska, która nie weszła do służby U S Army, ale w ilości sześćset pięćdziesięciu sztuk została przekazana Armii Czerwonej. Tę broń wykorzystywano także w Wojsku Polskim na Wschodzie. Wobec takiej przewagi materiałowej, wobec tego, że tuż za działem samobieżnym przemieszczają się samochody z desantem piechoty z ataką sprzętu, a także lekki samochód pancerny B A sześćdziesiąt cztery, jeden z podstawowych wykorzystywanych przez Armię Czerwoną do działań rozpoznawczych, Niemcy muszą zaryzykować bój, który pozwoli na wycofanie się grenadierów, a przede wszystkim odholowanie samochodu ciężarowego dalej na tyły.
Ładnie robię. A temu się zacięło. M G czterdzieści dwa.
Nad polem walki szybują pociski moździerzowe obu stron. osiemdziesięciojednomilimetrowe pociski Granatwerfera trzydzieści cztery.
Kurwa, rękę mi zaraz.
osiemdziesięciodwumilimetrowe granaty moździerzy radzieckich, które w plecach wspierają natarcie piechoty. Odzywa się karabin maszynowy samochodu B A sześćdziesiąt cztery. Jest jasne, że ten pojazd nie ma szans w konfrontacji z P C. Może jednak skutecznie, skutecznie zaszkodzić natarciu grenadierów. I decydują się na ostateczny szturm. Nie licząc się z kosztami, będą starali się zdobyć jak największą ilość środków transportowych po to, żeby podążyć za transportem drogocennych skrzyń.
Zacina już.
Niemcom nie udaje się uzyskać przewagi na polu walki. Mimo że zza pista odzywa się karabin maszynowy M G czterdzieści dwa kalibru siedem dziewięćdziesiąt dwa milimetry, jedna z najskuteczniejszych broni maszynowych okresu drugiej wojny światowej, jedna z najciekawszych konstrukcji całego dwudziestego wieku. Szanowni Państwo, Niemcy zmuszeni zostają do odwrotu. Problem polega jednak na tym, że Rosjanie nadal dysponują przewagą, jeśli chodzi o pojazdy. Piechurą niemieckim być może nie uda się zwiedzić pola walki, chociażby dlatego, że zostaną szybko doścignięci przez radziecką czołówkę.
Bój spotkaniowy przeradza się w walkę pozycyjną, niemalże taką, jaka toczyła się przez cały okres drugiej wojny światowej, a także wcześniej, w latach czternaście osiemnaście na frontach wojny pierwszej. Szanowni Państwo, w tym momencie dotyka obie strony. Rosjanie nie są w stanie dojść do pojazdów pozostawionych przez Niemców. Ci drudzy nie podejmują ryzyka uderzenia w kierunku linii obsadzonej nie tylko przez strzelców, ale i przez samochód pancerny i działo samobieżne.
I cofuj.
Piechurom Armii Czerwonej udaje się w końcu uzyskać przewagę. Niemcy powolnie wycofują się w stronę wzgórza, a z samochodów ciężarowych i samochodów terenowych wysypują się piechurzy radzieccy. Widzą Państwo, jak w oddali głównej linii starcia czuwa samochód terenowy Willy. Tym jeepem przyjechali na teren pola bitwy oficerowie radzieccy, którzy mają prowadzić natarcie.
To ja wskoczę na front i zrobię zdjęć Marowi.
To również konstrukcja amerykańska, również dostarczona w ramach pożyczki rezerwy do Związku Radzieckiego. Niemcy wycofują rannych. Pod osłoną ognia będą starali się cofnąć dalej, cofnąć w stronę transportu, który być może uda się wykorzystać jako środki odwrotu w stronę gór.